Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Kolejny dzień, kolejny raport, kolejne oględziny. Co to było za auto? Jaki miałem test? Jak samochód wypadł? Zaraz wszystko Wam powiem. W dniu dzisiejszym maxi test Renault Talisman. Samochód z dwa tysiące szesnastego roku z jednostką diesla jeden sześć, generująca moc sto trzydzieści jeden koni. Samochód sprowadzony z Hiszpanii, w Polsce od dwa tysiące dwudziestego roku od października. Przebieg sto piętnaście tysięcy kilometrów. Cena, na jaką został wyceniony, pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Więc można powiedzieć cena atrakcyjna. W ogłoszeniu, co prawda, tam był odnotowany przebieg sto dziewięć tysięcy. Tu był przebieg podany pojazdu, jak on został sprowadzony do kraju. Co mamy w ogłoszeniu? W ogłoszeniu mamy takie informacje, że samochód jest zarejestrowany w Polsce, posiada on gwarancję antykorozyjną do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Podany mamy opis wyposażenia i sprzedający tutaj napisał, że jest możliwość zamiany na innego rodzaju samochód. No okej.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
I co mamy? No niestety widać, że coś z tym samochodem się działo. Na pierwszy rzut oka samochód ładny, czysty, przygotowany, można powiedzieć nawoskowany nawet. Pierwsze wrażenie wow. No jest super. Podczas pomiarów wyszło, że niestety pojazd w całości, poza dachem, został powtórnie polakierowany. Myślę, hmm, o co chodzi? Ale warstwa lakiernicza nie była aż tak strasznie duża, do dwustu czterdziestu mikronów. Więc drugi lakier. E, sprzedający tutaj od razu poinformował mnie, że e, samochód miał szkodę z przodu, ale że to była jakaś taka drobna szkoda, że taką informację dostał od pierwszego właściciela. E, nic poważnego się tam nie działo. No okej. Miałem to na uwadze, żeby podczas oględzin zwrócić uwagę na ten przód, przyjrzeć się temu dokładnie, czy faktycznie tak było, czy, na, czy, czy to była faktycznie tylko drobnostka, czy może bardziej coś poważnego, co tam było wymienione. Tak jak wspomniałem, lakier w bardzo dobrej kondycji, jakieś drobne rysy, obicia, delikatne, nic szczególnego, normalne ślady eksploatacji. Na pewno co rzuciło mi się w oczy, to słabe spasowanie elementów oraz odcięcia lakiernicze. To było widoczne, powiem szczerze, na pierwszy rzut oka i to raziło troszeczkę w oczy. Można było to naprawdę zrobić o wiele, o wiele lepiej.
I kolejna rzecz, łuszczący się lakier bezbarwny. Na progu, w okolicach uszczelek. No niestety tych ognisk było coraz więcej. Hmm. Ewidentnie ktoś te naprawy lakiernicze nie do końca zrobił poprawnie ze sztuką, skoro już pojawiają nam się takie historie, że ten lakier bezbarwny zaczyna nam odchodzić. Szyby w porządku, wszystkie w oryginale. Samochód stał na oponach zimowych z dwa tysiące osiemnastego roku na dziewiętnastocalowych felgach, bez jakichś tam większych uszkodzeń, z normalnymi śladami eksploatacji. Ok. Przechodzimy do kontroli wewnętrznej. Systemy i urządzenia jak najbardziej sprawne. Tutaj nie dopatrzyłem się żadnych jakichś nieprawidłowości w ich działaniu. Normalne ślady użytkowania. Samochód użytkowany na co dzień, więc normalne takie ślady jak najbardziej występują. To nie jest nowe auto, ale bez jakichś, mówię, uszkodzeń, zarysowań większych, przypaleń, pęknięć, zniszczeń, wytarć. Jak najbardziej ok. Takie elementy jak kierownica, pasy, pedały, tutaj lewarek, w porządku. Przechodzimy dalej do komory silnika, do wnętrza bagażnika. Robimy tam weryfikację i co tam mamy? Płyny eksploatacyjne w porządku, brak wycieków, komora silnika nie była umyta, więc jest ok. Widoczne, no niestety, ślady i uszkodzenia lakiernicze na śrubach montażowych. Tutaj mam na myśli maskę, błotniki, lampy. No faktycznie, czyli tak jak sprzedający mówi, z przodu była jakaś szkoda. Potwierdziło się to też również po lampach, ponieważ lampa przednia prawa była z dwa tysiące szesnastego roku, lewa z dwa tysiące dwudziestego roku. Więc wiemy, że samochód tą faktycznie przygodę jakąś drobną miał z lewej strony. Ok. Przechodzimy do jazdy próbnej. Co do samej jazdy, również nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Skrzynia manualna w porządku, poziom hałasu jak najbardziej ok. Zawieszenie bez jakichś, nie zachowywało się poprawnie, bez jakichś niepokojących odgłosów, uszkodzeń, hamowanie, przyspieszanie, jak najbardziej wszystko na plus. Nie jest źle, czyli samochód nie miał jakichś poważnych uszkodzeń, skoro fajnie, pewnie i poprawnie się zachowuje podczas jazdy. Udaliśmy się na stację kontroli pojazdów w celu weryfikacji pojazdu od spodu i co tam nam wyszło?
Wyszło, że wszystkie osłony są kompletne. Niestety są już widoczne wycieki i zapocenia w okolicy skrzyni oraz e, silnika. Dokładne źródło no niestety ciężko było zlokalizować, trzeba by było e, pościągać wszystkie osłony, wymyć to i zlokalizować, skąd się ten wyciek pojawił. Niestety ten wyciek już był dość spory, nie było już to troszeczkę to rozlane, więc lokalizacja tego źródła niestety na ten moment była niemożliwa. Amortyzatory suche bez wycieków, e, klocki tarcze w porządku, normalne jakieś takie minimalne, można powiedzieć, naroty korozyjne na elementach stalowych, tam zawieszenia na układzie wydechowym. Jest to nieuniknione, jest to normalne, to dosłownie sam początek zalążek. Jak najbardziej ok, do zaakceptowania. Po powrocie podpiąłem samochód pod komputer diagnostyczny w celu weryfikacji i tutaj również na plus nie było żadnych błędów, w sterownikach było czysto. Ok, jedziemy dalej. Kolejnym etapem dokumentacja. I co z tą dokumentacją? No dokumentacja bardzo uboga i niekompletna. Sprzedający tutaj mówił, że no niestety nie dostał tej dokumentacji. Poprzedni właściciel powiedział, że serwisował. Być może, że ona jest dostępna w A S O, no ale tutaj nie ma stuprocentowej pewności. No trzeba by było sobie to samemu sprawdzić i zweryfikować, czy tak faktycznie jest, czy nie. No to tutaj no trzeba to zweryfikować, potwierdzić, czy faktycznie ten pojazd był serwisowany w A S O, czy nie był, czy faktycznie ta dokumentacja jest, czy jej nie ma, bo tutaj mamy taką właśnie niepewność.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia Szkód Pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
I teraz, podsumowując to wszystko, warto czy nie warto? Samochód sprowadzony z Hiszpanii po naprawach blacharsko-lakierniczych. Dokumentacja niekompletna, technicznie samochód w porządku, widoczne wycieki od spodu. Tutaj pod, próbowałem podpytać sprzedającego, czy może ma jakąś wiedzę, czemu, co było przyczyną. Mówi, że nie wiem, być może, że przez to, że samochód jest z Hiszpanii, że klimat miał na to wpływ, że to auto zostało przelakierowane, być może było porysowane i przed sprzedażą ktoś to wziął i po prostu go przelakierował, żeby było ładne.
Ciężko powiedzieć. I teraz, czy warto, czy nie warto? Powiem tak, tutaj ostateczną decyzję zostawię osobie zainteresowanej, bo cena, tak jak wspomniałem, jest atrakcyjną ceną. Eee, nie jest ona wygórowana. Sprzedający ma tutaj świadomość, że auto też nie jest idealne. Mm, samochód z takim przebiegiem, z tego rocznika, z takim wyposażeniem, no jest o wiele droższy. Więc tutaj sprzedający podszedł fajnie i uczciwie do tematu. Mógł napisać oczywiście o tym w ogłoszeniu, no ale no nie napisał. Natomiast podszedł uczciwie do tematu co do ceny. I powiem szczerze, tutaj teraz kwestia, jakie ma podejście nasz klient. Czy będzie mu to przeszkadzać, czy nie. Czy będzie zadowolony z tego faktu, że kupił fajne auto, technicznie w dobrym stanie, za niższą kwotę, czy będzie miał tą świadomość, że niestety auto jest całe po lakierowaniu. To lakierowanie nie było zrobione profesjonalnie, ponieważ już nam pojawiają się odpryski, lakier bezbarwny nam już schodzi, a co może być w późniejszym czasie? Jeżeli tak to będzie postępować, być może znowu trzeba będzie cały samochód przelakierować. A to są niestety już koszty. Mm. Nie jest tak łatwo podjąć tutaj e, też decyzję, żeby od razu zdecydować tak lub nie. Trzeba rozważyć plusy i minusy, przekalkulować to, przemyśleć. Wypowiedzcie się proszę, jakie jest wasze zdanie, jakbyście wy podeszli do takiego tematu, jakbyście oglądali taki samochód, sporządzali taki raport, ewentualnie jakbyście byli potencjalnymi klientami i chcieli kupić taki samochód sobie. Dajcie znać, chętnie poczytam, wypowiem się również, a my widzimy się niebawem na kolejnych oględzinach. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, klikajcie w dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia, a my widzimy się standardowo każdy poniedziałek i piątek, godzina dziewiąta rano na naszym kanale, na którym opowiadamy Wam, jakie auta oglądaliśmy, jakie to były pakiety, jak te samochody wypadły, jak ten rynek naszych samochodów używanych wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.